Cześć kochani, zapraszam Was na kolejną historię z serii Toca Life World. Wiem, że są wakacje, natomiast ja Wam pokażę historię z High School Musical. Nie wiem, czy widzieliście ten film, ja go uwielbiam. Jest to takie moje wspomnienie z dzieciństwa, więc dzisiaj zapraszam Was na krótką historyjkę, która będzie dotyczyć Gabrieli oraz Troya Boltona. No Czad, Czad, podaj do mnie teraz piłkę! Podaj, podaj! Oj, Troy, jesteś samolubny, zobacz na to. Woo! I kosz! Widzisz, ja też potrafię to zrobić. O, ciekawe, ciekawe. Zobacz, no proszę bardzo, Czad, spróbuj mi zabrać piłkę. O rany, dobra! I za trzy! Jest, Troy Bolton znowu najlepszy! No nie wierzę, Gabriela, oni cały czas prymitywnie grają tylko w tę koszykówkę. No przestań, to jest ich wielka miłość. No ale ile można? W kółko i w kółko, tylko gra, gra i gra. No i cały czas ubrani w te swoje sportowe stroje. No mi się to tam podoba. I nie udawaj, tobie również. Chodź, pójdziemy im pokibicować. No dobra. Ups, Troy, uwaga, dziewczyny się zbliżają. O, Troy, widziałam cię. Ale to było świetne. Ten rzut za trzy. Idealnie zrobiony. O, cześć Gabriela. Widzę, że coraz lepiej znasz się na koszykówce. E, sorry, Czad, ale ja się w ogóle na niej nie znam. Tak więc, em, no nie za dużo ci powiem na jej temat. A, rozumiem. Wystarczy, że tutaj jesteś. To co, Gabriela? Masz czas po lekcjach? Spotkamy się. Chociaż mam dzisiaj tylko chwilę, bo jutro mój ważny mecz. Tak, pamiętam. Gracie o mistrzostwo, a wszyscy wiemy, że dzikie koty grają razem. Dzikie koty zawsze wygrywają. O rany, Gabriela, jesteś niemożliwa. Czy ja dobrze słyszałam? Ona właśnie to powiedziała, dzikie koty? Nie no, jestem w szoku. Gabriela zmienia się totalnie. Ej, Taylor, nie udawaj. Ty też nam kibicujesz. No powiedz to. Ale co? No dzikie koty grają razem. Dzikie koty grają razem. No idealnie. Teraz dzięki temu na pewno wygramy. A po lekcjach i po treningu Troy wrócił do swojego pokoju. O rany, jestem wykończony. O, trochę mam bałagan w pokoju. No ale trudno, wszędzie porozrzucane piłki. Najlepiej sobie usiądę i odpocznę. Jutro przede mną bardzo ważny mecz. I jak tam, Troy? Długo robiłeś sobie trening z kolegą? O, tato, daj spokój. Ciągle tylko trening i trening. No jak to? Jutro mecz, mamy go wygrać. A teraz proszę, usiądź, odpocznij i się porządnie wyśpij. Całe teraz popołudnie masz odpoczywać.
Ale ja się umówiłem z Gabrielą. Daj spokój. Ciągle tylko ta Gabriela i Gabriela. Teraz mecz jest najważniejszy. Ta, mecz. Ciekawe. Ciągle tylko rzucać do kosza i rzucać do kosza. O, już dzisiaj się natrenowałem. Gabriela może wpaść. Troy, Troy, już jestem. O rany, Troy! Ja to się kiedyś zabiję. Przewrócę i złamię nogę. Wszędzie masz porozrzucane piłki. Oj, przepraszam, Gabriela. Musisz mi wybaczyć. Jutro mam ważny mecz. Strasznie się stresuję. A daj spokój. Chodź, usiądziemy i się zrelaksujemy. Może obejrzymy jakiś wspólny film? Ej, ty to masz pomysł. Idealny. Ale będę tylko chwilę. Chcę, abyś porządnie odpoczął. Nie, poczekaj. Tylko przy tobie idealnie mi się odpoczywa. Troy i Gabriela siedzieli, rozmawiali, oglądali, aż nagle zrobił się wieczór i do pokoju nagle wszedł... O, tato, cześć, trochę późno wiem, ale ja tutaj sobie siedzę z Gabrielą. No widzę, jestem w szoku. Kochany, jak mogłeś mi to zrobić? Miałeś odpoczywać. Gabrielo, przepraszam cię, ale Troy potrzebuje teraz chwili spokoju. Tak, ja wiem, przepraszam. Dzikie koty jutro grają. Ja wiem, jutro ten ważny mecz. No najwyraźniej nie wiesz, bo jakby był ważny dla ciebie, to byś nie przeszkadzała Trojowi. Tato, nie mów tak! To jest Gabriela, moja dziewczyna. Dobrze, ale już przestańcie, tak? Zobaczycie się jutro, po meczu, nie przed meczem. To pa, Troy, powodzenia jutro. Widzimy się na sali. Tato, jak mogłeś? Jak mogłeś mi to zrobić? Nie odzywaj się do niej w ten sposób. Kochany, to wszystko dla ciebie. Ona powinna to zrozumieć. Mecz jest najważniejszy, a teraz już szoruj do łóżka. Połóż się i wyśpij porządnie. Otóż na niebie był już księżyc. Troy już zasnął, światła pogasły, no i mógł w spokoju odpocząć przed meczem. A następnego dnia na trybuny przyszli kibice dzikich kotów. Wszyscy usiedli i kibicowali swojej szkolnej drużynie. Przyszła nawet Gabriela oraz Taylor i były idealnie ubrane. Zobaczcie, miały przepiękne, pomarańczowe dzikich kotów stroje. O, wiesz co, ja się strasznie denerwuję. Jestem mega zestresowana. Nie mogę sobie poradzić. No co ty? Przecież to nie jest olimpiada. Przecież to nie ty grasz. Czym się tak denerwujesz, Gabriela? Bo, bo się stresuję, żeby tylko Troy wygrał, żeby Chad był zadowolony, no w ogóle, żeby dzikie koty wygrały.
Ja tam wiem, że wygrają. W końcu high school, nasza szkoła jest najlepsza. Ej, cicho, zobacz, już wychodzą. Chodź, usiądziemy na trybunach. Dobra, dzikie koty, pamiętajcie, dzisiaj jest wasz ważny dzień. To wy dzisiaj musicie wygrać. Ale tato, my to bez problemu wygramy. Prawda, czat? No raczej, jesteśmy najlepszą ukol... Jesteśmy najlepszą drużyną na północy. Nikt od nas nie jest lepszy, prawda, Zejk? No raczej. A tylko jak wygramy, to ogłaszam, że dla wszystkich upiekę pyszne ciasto. O rany, stary, ty nie myśl teraz o cieście, tylko o tym, żeby wygrać. Dzikie koty ustawiły się na swoim boisku i zaczęły rozgrzewkę. Każdy z chłopaków po kolei rzucał piłką do kosza. To było świetne. Idealnie! Trzy punkty każdy po kolei zdobywał. Ej, chłopaki, co jest? Gdzie jest ta drużyna? Powinni już dawno się tutaj pojawić. Ja nie wiem, oni chyba się nas boją. Ty, stary, a może ich w ogóle nie będzie? Ale byłoby super. Co się dzieje? Gdzie? Gdzie jest ta drużyna? Mecz już powinien dawno się zacząć. Przepraszam, ale jakiś komunikat przed chwilą był powiedziany, że drogi w mieście są zamknięte. Że, że drogi w mieście są zamknięte i, i nie mogą się wydostać mieszkańcy. No nie wierzę. To znaczy, że wygramy walkowerem? Wow! Co się dzieje, panie sędzio? No niestety zła wiadomość. Drużyna nie dojedzie na czas. Wow, wygraliśmy! Troy, słyszysz? Nie, nie, nie. Mecz zostaje przełożony na przyszły tydzień. O nie, a już miała być wygrana. Gabriela, czy ja dobrze słyszałem? Dzisiaj nie gramy? <laughs> Nie, macie mecz za tydzień. Ale śmiesznie, prawda? Wiesz co? Ja się cieszę. Troy, dlaczego? Bo mamy więcej czasu dla siebie. Przepraszam za mojego tatę wczoraj. Wiesz, jaki on jest, kiedy jest mecz. Nie przejmuj się. Moja mama ma tak samo, jak jadę na olimpiadę. Ale dzisiaj mam wieczór dla ciebie. Pójdziemy na spacer albo do kina? Proszę. No jasne, nie ma sprawy. Troy, Troy, czekaj, czekaj. Ej, czat, nie masz co ich gonić. Poszli chyba na randkę. No co ty, Taylor, znowu? O rany, zakochani. Ileż można się spotykać? A wiesz co? Mam takie pytanie. Słucham? A może ty byś poszła ze mną na spacer? W końcu mecz nam odwołali. Mam kilka dni wolnego. Ja? Myślałam, że się ciągle ze mnie wyśmiewasz, że ciągle tylko trenuję yy, obliczanie, że trenuję w laboratorium, robię doświadczenia, że się uczę. Nie, to jest nawet fajne. W końcu każdy z nas musi robić coś innego. To jak? Jesteśmy umówieni?
No dobrze, niech ci będzie. Ojejku, Troy, nie musiałeś mnie zabierać do takiej ekskluzywnej restauracji. Ale bardzo chciałem. Po tym, co zrobił mój tata, chciałam cię przeprosić. I, i dlaczego ty masz jeszcze ubraną koszulkę dzikich kotów? Ach, to jest wspaniałe. Nie wiedziałem, że ty jesteś takim kibicem. Och, od kiedy cię bliżej poznałam, to tak, jestem. A to może jutro razem się pouczymy? Co? Pouczymy? Ty chcesz się uczyć? Nie wierzę. No tak, ty pouczysz się, porobisz te swoje zadania, a ja pouczę się rzucać do kosza. Oj, Troy, przestań! Ty jak zwykle potrafisz mnie rozśmieszyć. No i jak, kochani, podobała wam się ta krótka historia? Ja uwielbiam High School Musical. Jest to takie moje wspomnienie z dzieciństwa. A jeżeli wy nie widzieliście tego filmu, to koniecznie musicie go zobaczyć. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!